Drugi błąd to rozpraszacze, telefon, media społecznościowe. Przeciętny człowiek sprawdza telefon sto pięćdziesiąt razy dziennie. Rozpraszacze zabierają ci energię, koncentrację i czas. Kiedyś potrafiłem pracować trzy godziny, a realnie robiłem coś przez trzydzieści minut. Dlaczego? Bo co chwilę scrollowałem Instagram, sprawdzałem powiadomienia, przeskakiwałem między zadaniami. Pamiętam, jak miałem skończyć ważny projekt w dwie godziny. Co się stało? Co dziesięć minut Messenger, Instagram, szybki TikTok. Po trzech godzinach projekt dalej był nieskończony. Wtedy wprowadziłem prostą zasadę. Pracuję w blokach po dwadzieścia pięć minut, bez telefonu, bez social mediów. Wyłączam powiadomienia, odkładam telefon do innego pokoju i skupiam się tylko na jednym zadaniu. Efekt? Kończę zadania szybciej, mam więcej wolnego czasu i mniej stresu. Spróbuj tej techniki, dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut przerwy. Zrób sobie strefę skupienia, tylko ty i zadanie. Zdziwisz się, ile możesz zrobić w krótkim czasie, jeśli naprawdę się skupisz.